Ale ładnie.
No to co my robimy? Proszę tu powiedzieć do kamery.
My jedziemy pierwszą klasą teraz, no bo jak inaczej?
Ale gdzie my jedziemy? Po co my jedziemy?
My jedziemy, bo chcemy mieć taki międzynarodowy experience, zupełnie jakbyśmy byli w Szwajcarii i byśmy jechali w Alpy kolejką do Interlaken, a potem poszli na wycieczkę.
Ty chcesz zrobić?
Wyciągamy małówę, no w pociągu to musi być małuwa. Każdy wyciąga jakąś kawę w butelce. To jest taki
Oni nie wiedzą, jaka dobra.
jajka na twardo.
Nie,
Przejeżdżamy koło słynnego budynku Canada Place, gdzie nasza koleżanka wspaniała, Ania, pracowała przez ponad 20 lat.
Wsiądź do pociągu byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamień zielony, patrząc, wszystko zostanie w tyle.
Burger King! Brawo! O, Burger King! Burger King! O! Ale czekaj, czekaj, ale jak to było z tą zerówką?
Tak szczerze. Słuchajcie, raz chciałam wysłać koleżankę na zerówkę i się obraziła.
Ale zerówka to jest taki tramwaj we Wrocławiu, co w kółko jedzie.
W kółko jeździ.
Dla tych, co nie mają się gdzie podziać.
Tak jak my dzisiaj. Kto nas dzisiaj wysłał.
Ale tak było autentycznie.
Ta wolna chata to zerówka.
To możesz opublikować, bo akurat ja z mężem już wtedy byłam.
O, czyli Zerówką jeździłaś z Bogdanem.
To żadna tajemnica.
Well, thank you for the ride.
Thank you so much. We had so much fun.
Yeah, it was a big pleasure.
See you next time.
Time. Thank you. And you were very smooth rider. Thank you so much. That was fantastic. Yay.
Bye bye. Bye bye driver. Bye bye Mr. Driver. Yes, bye. You're a nice man, thank you. Kibla bym latać teraz, nie?
Nie,
A Wojtek ostrzegał, żeby nie jeść, bo pójdę do kibla.
Andrzej, jadłeś trawę?
Trawę jadłem, tak, jem. Ja codziennie tak, trawę jem, mlecze jem, wszystko jem, tak.
Nie masz kiełbasy.
Pierwsza rzecz na temat rawiny. No więc ta rawina to jest tak naprawdę najdłuższa rawina w Edmonton. Ona się ciągnie do 61 Avenue, potem się przerywa i potem znowu się pojawia w Mill Woods koło Jędrycha.
No
O
Dlatego, że ją zasypali, bo ją zasypali coś tam i puścili strumień pod wodą, ale ten strumień idzie, on ma 40 km w sumie ten strumyczek, nie?
popatrz, ale se załatwił, nie? Ha!
Wow.
Wow.
No i nazywa się Mill Creek, bo tu był młyn.
Kto by pomyślał, rawina, nie?
Zbudowany w roku 1887 tu był młyn.
O, Mill Creek.
W tej rawinie były 4 kopalnie węgla, proszę Państwa, i przechodziła kolej przez rawinę.
A, niemożliwe.
Canadian Pacific Kolej, zlikwidowana w roku 1980.
To niedawno.
No tak, no bardzo niedawno.
Ale mnie to jeszcze nie było.
A złota nie
Za naszego życia jeszcze.
Złota nie,
kopali.
Ale mnie jeszcze tu nie było.
ale drzewa wyrąbywali. No to widać do dzisiaj chyba, że takie łysiny.
Okej. Słuchajcie, może złoto gdzieś tu jest.
Na pewno, na pewno.
W rzekach, bo woda wypłukuje.
Złota jest dużo w Edmonton, ale nie ma żadnej kopalni.
Ja.
Nie.
Ale złoto jest dużo w
Trzeba
Można założyć.
rzekach.
przesiewać, dlatego ja mówię, kupujemy sita,
W prywatnych domach najbardziej.
Dobra, ja się będę żegnać ze wszystkimi.
szukamy złota. Michał,
My idziemy,
No już będę lecieć.
szukamy złota.
szukamy.
Tak, ale
Gdzie?
Ela ma głowę do
Gdzie?
Polski.
interesów, no.
Gdzie,
Już?
ale jeszcze nie skończyły
co ty? To ja tylko zapał
Kiedy jedziesz dzisiaj?
Nie, w piątek.
mam i na tym się kończy.
Piąty. A, to jeszcze masz czas.
No.
No, już się żegnasz z nami?
Ale
<laughs> Już,
Ja?
Bożenko, jeszcze wykład nie
a słuchaj,
Już idziesz,
skończony.
to będzie...
A jeszcze wykład nieskończony.
Ucieka.
Okej, poczekam na koniec
Jaka to
Wykład
wykładu.
studentka?
nieskończony.
Jaki to student, tak.
No dokładnie, weź
Przejechała się kolejką i idzie.
No.
Złoto to chcę zabrać do Polski. Dobra, to chodź, idziemy pukać.
<laughs> Dzisiejsza trasa ma 10,9 km.
10, 9.
W jedną stronę?
Nie, loop tak zwany, pętla. Także no zobaczymy, jak nam
Lepiej.
Dlatego Bożena ucieka.
pójdzie, prawda? No ale jeśli nam dobrze pójdzie, to będzie 2,5 godziny chodzenia.
10 kilometrów.
Prawie 11.
To nic dla ciebie.
Ale można wrócić szybciej.
To 5 jest tylko.
Słucham.
Mam pytanie. Czy idziemy do państwa Jędrychów?
Studentka Basia. <laughs> Po prywatce?
Nie, na prywatkę.
Aha.
Ale czy to będzie po drodze?
Tak, tam się kończy rawina.
Nie, pewnie.
Historię dorobi, żeby żeśmy se nazbierały.
Basia, jakbyś do Doc poszła, to byś nie miała taki duży powód.
Basia, masz nowy wózek.
To nie ja z Basią. To my żeśmy tego nie zbierały.
Tu nazbierałyśmy trochę. No mamy tego dobytku trochę, no nie, Ela?
Ty zbierałaś. Nie, on nigdy tak nie powiedział, pies dodaje. No. To mnie poucza czasami. Ale
Patrz, jak ładnie.
Już kręcę, kręcę.
No bo się boi, no.
O, jak pięknie wyglądacie, się
Truskaweczki.
Gdzie jesteśmy,
On ma jakiś interes, że mu tak
obżeracie.
Andrzej, gdzie jesteśmy?
komplementy.
O.
Jesteśmy w Mill Creek Ravine koło 76 Avenue.
Jak się podoba?
Świetne.
Czy ładna wycieczka?
Bardzo ładna, bardzo ładna wycieczka. Szkoda tylko, że nie mamy tutaj ze sobą jakiegoś stolika, nie? Bo tak.
A, stolika. No tak mało ludzi.
A to tak, to też.
W stoliczku nakryj się.
A za to sami najlepsi.
Tak, nie, nie, ja zawsze mówię, nie ilość,
Tak.
Najpiękniejsi.
tylko jakość.
Ale wiecie co?
Już mi nawet te gęby wybaczą, wiesz.
O, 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 o.
Nagrane jest, nie, teraz jest nagrane.
Będzie.
No to Michał, ja ci wybaczam ci.
O,
O, rzodkiewka.
O!
Rzodkiewka i ogóreczki.
Rzodkiewka! O!
Hurra!
Okej, to ja już kończę kręcić i już.
Ja.
Nie.
Tak.